Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym projekcie denko, drugim w 2020 roku. I nazbierało mi się znowu sporo kosmetyków, zobaczcie, jest tego dużo i niestety, ale jest tutaj kilka produktów, które zużyłam i z bólem serca będę je wyrzucać, bo są naprawdę świetne. Więc jeśli chcecie posłuchać o tych kosmetykach, jakie udało mi się zużyć w poprzednim miesiącu, to zapraszam Was do oglądania dalej. I zacznę od szamponu i odżywki do włosów, które pojawiły się w moich ulubieńcach i one najlepiej się sprawdzą, jeśli jesteście po keratynowym prostowaniu włosów. True Keratin, czyli szampon i odżywka z aloesem, jeśli się nie mylę. Czy ja dobrze pamiętam? Wydawało mi się, że to w składzie... Tak, jest aloes. Aloes jest na drugim miejscu w składzie, na pierwszym jest woda. I są to naprawdę świetne kosmetyki. Jeśli miałyście keratynowe prostowanie włosów i chcecie utrzymać ten efekt na długi czas, to polecam Wam się w nie zaopatrzyć. Niestety są to drogie produkty, bo jedna tylko buteleczka kosztuje 95 zł, więc całkiem sporo. Ale naprawdę byłam zachwycona działaniem, tym jak włosy wyglądały, jak były miękkie i lśniące, a także proste. Wiadomo, że keratynowe prostowanie włosów zrobiło swoje, ale jednak ta odżywka i ten szampon podtrzymały ten efekt i włosy rozczesywały się między palcami, były bardzo błyszczące, przepiękny zapach, naprawdę byłam zachwycona tymi produktami. Były bardzo wydajne, wystarczyła nieduża ilość, żeby włosy umyć i odżywić, więc naprawdę jestem zachwycona, na pewno do tych kosmetyków wrócę, bo są świetne. Ciekawe, jakby się sprawdziły tylko na włosach, które nie są poddane keratynowemu prostowaniu włosów, czy rzeczywiście też by działały takie cuda, czy wiem, że pewnie by nie wyprostowały w taki sposób jak tamten zabieg, ale podejrzewam, że też te włosy byłyby bardzo, bardzo nawilżone. Jest tutaj bardzo naturalny skład, świetne, świetne produkty. Jestem zachwycona i na pewno, na pewno do nich wrócę. O, patrzę właśnie teraz, jest to produkt ze Stanów. True Keratin, polecam. Kolejnym kosmetykiem, który niestety zużyłam, będzie krem do twarzy i możecie zobaczyć, że zużyłam go do samego końca. Zobaczcie, nic tu nie ma. Wyciągnęłam wszystko, co mogłam. Szklany słoiczek. Jest to krem z iossi naffi, krem nawilżający na dzień awokado i jojoba, 50 ml. Nawilża, odżywia, regeneruje. Ten krem też pojawił się w ulubieńcach, bo jest niesamowity. Nie jest aż tak drogi, bo kosztuje chyba około 90 zł. I na pewno, na pewno do niego wrócę, bo ja go używam i rano, i na dzień i byłam zachwycona. Skóra była rzeczywiście zregenerowana, taka jędrna, nawilżona, ładnie wyglądająca. Po prostu zachwycił mnie ten krem. On miał taki delikatnie żółtawy kolor, jednak nie barwił skóry w żaden sposób, ładnie pachniał i To, co robił ze skórą, po prostu było niesamowite. Dodatkowo cena też nie jest jakoś wygórowana. Bardzo dobry skład z naturalnymi składnikami, masło maślane, ale jest tu dużo właśnie olejków, jest jakieś masła są, jest gliceryna. Naprawdę do samego końca skład jest świetny. Naturalne składniki olejków eterycznych, organiczne, 98,6% składników naturalnych. Hydrolat różany, olejek krokoszowy, jojoba, zarodniki pszenicy, pachnotka, ogórecznik, awokado, masło shea, witaminy E i C, aloes, olejki eteryczne, lawenda, palmaroza, cytryna, geranium, drzewo sandałowe. I czytając ten skład, aż sama jestem zdumiona, że te kosmetyki, że ten krem nie zapycha w żaden sposób. On mnie nie zapchał, a wręcz przeciwnie, jeszcze regenerował tę skórę. Czasami mam tak, że jeśli skład jest za bogaty, jeśli ten krem jest za bogaty, to wtedy potrafi mi zapchać skórę i wyskakuje mi na nieco nieco, jednak tutaj nic takiego się nie działo. Byłam zachwycona i na pewno, na pewno do tego kremu wrócę. Kolejny kosmetyk, z którym niestety muszę się pożegnać, to jest moje serum z Timelessa. 20% zawartości witaminy C, witamina E i kwas ferulowy. Jest to niesamowite serum, które już kupiłam ponownie. Zmieniła się szata graficzna, zmieniło się opakowanie, teraz jest pompka Airless, chyba tak to się mówi, tak się ona nazywa. 30 ml produktu, jest to serum bardzo dobre, które ujednolica skórę, regeneruje ją, ona wygląda o wiele ładniej. W ogóle na temat tego kremu, na temat tego serum wypowiadałam się szerzej w ulubieńcach stycznia, więc jeśli jesteście ciekawi, to odsyłam Was do tego filmu. Kolejna rzecz, jaką zużyłam, to były te maseczki. Maseczki z Dermiki. Ja tutaj mam kilka, Wam pokażę. Tutaj mam maseczkę bionawilżającą, mam maseczkę przed randką i maseczkę różaną. I szczerze Wam powiem, że nie polecam tych maseczek. One w ogóle się nie sprawdziły, a wręcz przeciwnie, zostawiały taki nieprzyjemny film, takie nieprzyjemne uczucie na skórze, zwłaszcza ta jedna. Nie pamiętam, która to już była. Chyba ta z masłem shea. Maseczka przed randką. To była ta? Nie, to nie była ta. To była chyba ta różana. Tak, bo trzeba było ją pozostawić do pełnego wchłonięcia. Ona zostawiała taką maź na skórze, bardzo nieprzyjemną, w ogóle się nie wchłaniała i ciężko było ją zmyć. Musiałam od razu użyć świeżego ręcznika, musiałam użyć świeży ręcznik i wrzucić go do pralki, bo niestety musiałam to wszystko zetrzeć ze skóry. Nic się nie wchłaniało, w ogóle te maseczki były średnie, nie zauważyłam żadnego działania, a Samo to, tam było 7 maseczek, tak, 7 życzeń, po jednym na każdy dzień tygodnia, to chyba kosztowało około 15 zł, więc jeśli będziecie miały ochotę po to sięgnąć, to odradzam, kupcie coś innego, bo naprawdę nie warto. Ogromny bubel, ogromne rozczarowanie. Kolejna rzecz, jaką zużyłam, to jest oczywiście antyperspirant z Nivea, Black and White Invisible, mój ulubiony. Używam już Nivei od jakiegoś czasu i naprawdę jestem zadowolona. I sięgam po te produkty, bo raz, że chronią, dwa, nie zostawiają żadnych śladów na ubraniach, więc czego chcieć więcej od antyperspirantu. Kolejny kosmetyk, z którym muszę się pożegnać, to jest Soap and Glory Hand Food. I jest to krem do rąk, właśnie zobaczcie, w takim fajnym opakowaniu. Niestety to ten plastik jest bardzo gruby i nie można go przeciąć, już po raz kolejny się żalę na ten plastik, ale niestety te opakowania nie są za bardzo przemyślane, bo nie można wydobyć kosmetyku do końca. Tu jest 250 ml, niemniej jednak krem jest bardzo dobry, bardzo odżywczy, nawilżający. Ja go używałam przede wszystkim wieczorem, na noc, żeby zostawić już ten krem na dłoniach i w ciągu nocy ta skóra dłoni mogła się zregenerować. Tu jest też dużo fajnych składników, dużo olejków, masło shea i myślę, że warto sięgnąć po ten krem. Jeśli będziecie tylko na wyspach i będziecie miały ochotę, to zachęcam, bo firma Soap and Glory naprawdę ma fajne kosmetyki do pielęgnacji ciała z fajnymi składami i warto. <laughs> Kolejny antyperspirant z Nivei, Black and White Invisible. Żel pod prysznic, jaki zużyłam, So Radiant Palmolive, chyba dla nikogo to nie będzie zaskoczeniem, że kolejne opakowanie jest w denku, bo już od jakiegoś czasu sięgam tylko i wyłącznie po żele Palmolive i jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Kolejna maseczka do twarzy, którą zużyłam do końca, ale z tą... A nie, to nie ta. Myślałam, że to jest kawowa. Z kawową się bardzo męczyłam. To jest maseczka almondowa, czyli taka owsiankowa. Zobaczcie, też jej tutaj nie ma. Zużyłam ją do końca. Uwielbiałam tę maseczkę, bardzo fajnie nawilżała i regenerowała skórę, a przy jej zmywaniu można było wykonać taki delikatny masaż i peeling skóry twarzy. Więc bardzo Wam serdecznie polecam, jeśli macie skórę suchą, normalną, mieszaną, to myślę, że będziecie bardzo zadowolona, chociaż skóra tłusta też powinna nawilżać swoją twarz cały czas, bo wiadomo, skóra tłusta to nie tylko mat, nie tylko powinniśmy być skierowane na to, żeby matowić tą skórę, ale też ją nawilżać przede wszystkim. Tutaj jest 75 ml. Maseczki z The Body Shop wyglądają bardzo ładnie, zobaczcie, bardzo luksusowo i są też wydajne. Ja wybieram się jutro na zakupy i mam nadzieję, że sięgnę po tę nową maseczkę Hemp.
Tak mi się wydaje i może jeszcze jakąś, bo nie mam teraz żadnej u siebie w łazience i szczerze za nimi tęsknię, bo są rewelacyjne. Nie dość, że są wygodne w użytkowaniu, bo macie słoiczek i wystarczy tylko ze słoiczka nabrać tę maseczkę na twarz, potem można się wykąpać i ją zmyć. Na przykład maseczki w płacie zabierają mi o wiele więcej czasu, rzadziej je używam, bo jest więcej z nimi zabawy, a z tymi maseczkami nie. Dlatego fajnie, jak mam zawsze jedną czy dwie u siebie w łazience, żebym po prostu po te maseczki sięgała i tę twarz regenerowała. Tyle o maseczce. A tą almondową Wam oczywiście polecam, bo jest niesamowita. Wiem, że maseczki z The Body Shop kosztują niemało, ale myślę, że warto zainwestować. Zobaczcie, ja miałam tą z Rossmanna i w ogóle z niej nie byłam zadowolona. Tutaj wiadomo, że ta maseczka kosztuje więcej. Jest też wydajna, więc ta cena idzie też z wydajnością, a dodatkowo na pewno będziecie z nich bardziej zadowolone niż z niektórych maseczek ze zwykłej drogerii. Szampon, jaki zużyłam, Johnson's Baby. Wiecie, że ja te szampony używam tylko i wyłącznie do mycia moich pędzli i do tego zadania świetnie się sprawdzają, bo naprawdę te pędzle myją. Są czyściutkie, pachnące, ładne. I już ostatnia rzecz to jest oczywiście pasta do zębów, pasta z Elmex, który Elmex nie jest dostępny na wyspach i wielka szkoda, bo chciałabym mieć do tej pasty bezpośredni dostęp tutaj, żeby nie sprowadzać jej z Polski. Jednak muszę, bo tylko i wyłącznie ta pasta się u mnie sprawdza. Whitening, najlepsza pasta na świecie, która zapobiega w ogóle powstawaniu próchnicy, delikatnie wybiela te zęby i ja też czuję taką dłuższą świeżość po użytkowaniu tej pasty, więc jeśli nie używaliście Elmexu, to polecam. Ja już ją polecam Elmex chyba już od lat. Kochani, zobaczcie, puste opakowanie, skończyliśmy kolejne denko lutowe, tym razem w marcu pewnie też będzie, mam nadzieję. W ogóle ja sobie zakładam taki cel, żeby każdy miesiąc nagrywać projekt denko, bo widzę, że Wam się ten film podoba. Ja też mam przyjemność zrecenzowania tych kosmetyków i cieszę się bardzo, że akurat w tym odcinku mogłam Wam wiele kosmetyków polecić, a także jeden odradzić i Was uczyć na to, żeby po niego nie sięgać. Dobrze, ja się już z Wami żegnam, zaraz uciekam. Oj, myślałam, że mam zegarek na ręce, nie wiem, która godzina. Zaraz uciekam, mam pewną sprawę do załatwienia i widzę się z Wami już niedługo w kolejnym filmie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, czy używałyście którekolwiek z tych kosmetyków i co o nich myślicie. I co? Do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Na razie. Pa!